A skoro słonko, skoro tak pięknie tutaj zaczyna grzać w plecy, zaczyna nas obsuszać. 3 godziny nam tu lało po drodze, a teraz zobaczcie, jak wyszło piękne słonko, piękne słoneczko zaczyna nas tu suszyć. Ciągle na szlaku wędrujemy już poza Santiago, teraz w kierunku oceanu. Jeszcze zostało nam prawie 80 km. Idziemy! A skoro słonko, skoro tak pięknie tutaj zaczyna grzać w plecy, zaczyna nas obsuszać, no to zaśpiewajmy. Ja wam zaśpiewam. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Zobaczcie, jakie mamy tutaj widoki o poranku. Jaki piękny most. Ale wygląda niesamowicie. Tam jeszcze jest przejście pod nim. Zaraz zrobimy tu kilka zdjęć. Trzymajcie się. Miłego, pięknego dnia. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.